Soroko, byś mógł się wypowiedzieć, ty jesteś w razie co chętny na zmianę rywala?
Słuchajcie, jak to wygląda, no. Powiedzieliście, że sobie nie wybieracie, nie układacie, yy, robicie po swojemu i tak, kurwa. Przyjdzie i czas na nas, mordo. Dobra?
Słuchaj, ja...
Dlatego z przyjemnością proszę tutaj mnie, kurwa, yy, nie jestem twoim, kurwa, zwierzęciem, żebyś ty mi mówił, kurwa, z kim ja będę walczył, mordo. To jest pierwsza sprawa.
Ty...
Przyjdzie pora, będziemy się lać po, kurwa, mordach. I to mówię każdemu tutaj, kurwa, z moich przeciwników, kurwa, zapraszam wszystkich.
Ale poczekaj, bo ja mam, ja mam teraz wrażenie, że próbują ciebie wypromować na osobach, które obijesz, po to, żeby...
Wiesz, po prostu ty masz wrażenie, kurwa. Ale ty nie musisz mnie promować, kurwa, rozumiesz? Nie musisz mnie promować.
Ale nie, ale nie drzyj mi ryja, nie, na mnie to nie robi wrażenia.
A co ty jesteś? Na mnie też nie robi.
Ale nie robi na mnie to wrażenia.
To zamknij mordę w końcu, kurwa, rozumiesz? Kurwa, u siebie jesteś?
Stary, nie robi to na mnie wrażenia.
Co ty, kurwa, jesteś włodarzem, jesteś ty co, kurwa?
Kurwa, czy ty myślisz, że to...
Dupę jebany, kurwo!
Ja... Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Adaś, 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 spokojnie.
Rzeź dla ciebie.
Kurwa, przerywasz, gdzie ty jesteś?
Soroko, spoko.
W przedszkolu jesteś?
Robimy to? Robimy to?
Kurwa, robimy to, cwaniaki.
Robimy... Nie, bo szczekasz, nie, szczekasz teraz, szczekasz teraz. Szczekasz, gadasz, wyjdź do walki. Wyjdź do walki.
Adam, Adam, weź mikrofon. Adam.
Wychodzisz?
A,
Nie denerwuj się, stary, mi ciebie szkoda jest, stary. Ja wiem, ja, ja, ja rozumiem, że ty wszedłeś do tego świata, rzucili cię na głęboką wodę.
Adam,
I jest mi z tego, poczekaj, jest mi w chuj przykro.
Adam, chcesz walczyć z Tyburskim czy nie?
Jest mi w chuj przykro, bo
Idzie na niego
Ale, ale teraz to mu dokuczasz, bo on nikt go nie rzucił na głęboką wodę, on jest jakby świadomy sam tego, co, co chce.
mi jest go szkoda, naprawdę. Nie, nie. Dobrze, to się okaże, to się okaże, to się okaże tak naprawdę.
No kto, kto go rzucił na głęboką wodę? To jest dorosły facet, sam podejmuje decyzję. No teraz, no, no Paweł, ja jakby nie chcę się z tobą, wiesz, targować, ale teraz to tak jakby, no obrażasz go.
Tego mówię, no na każdego przyjdzie pora.
Okej, no zaatakował cię.
Ale ja, ja nikogo tutaj, kurwa, nie obrażam.
To czemu mówisz, że ktoś go rzucił na głęboką wodę?
Przyszedłem, przyszedłem walczyć, przyszedłem walczyć. Przyszedłem po walkę, nie kurwa krzyczeć, wyzywać się, rozumiesz?
Okej. No, no, to, no to zapytaj, czy chce z tobą walczyć.
Czy widzisz, żebym ja zaczął, to on kurwa zaczął z pyskiem do mnie, kurwa. Po pierwsze. I każdy, kto to ogląda, to widzi. Ja jestem spokojny. Ja przyszedłem się napierdalać, nie gadać. Bo nie, nikt nie chce ze mną walczyć, dlatego gadam.
Mordo, no to przyjdzie pora, powiedziałem ci, że przyjdzie pora. Powiedziałem ci, tak, kurwa.
Ale ten mówi przyjdzie pora, ten mówi przyjdzie pora, kurwa pora.
Kurwa, no i co, no to kurwa. To nie są święta, kurwa. Co? Kurwa, ani koncert życzeń, mordo, kurwa.
Posłuchaj, też nie, nie szufladkuj.
Ale ja nie mam życzenia, to, to jest życzenie ludzi, nie moje. To jest życzenie ludzi.
Posłuchaj, nie, nie szu...
Oni chcą zobaczyć, kurwa, jak się ludzie napierdalają, a nie jak w jedną stronną walkę, w której wiedzą, kto
Paweł, Paweł.
To nie będzie jednostronna.
wygra. Znaczy, z całym szacunkiem, Stifler, do ciebie, ja mam nadzieję, że pokażesz charakter i dasz dobrą walkę, ale...
Zajebistą, ja to wygram.
Dobra, umówmy się, Adam, że, yy, że możemy teraz się umówić, że jeśli wygrasz ze Stiflerem, to zawalczysz z Pawłem na następnej edycji?
To jest jakiś zawod... Poczekaj. Ale ja już nie...
Yy, panie menadżerze, kurwa, z przyjemnością ci rozpierdolę łeb, kurwa.